Czy w grze Hytale można zmienić wersję językową? I czy jest język polski? Niestety, ale w momencie opublikowania wczesnego dostępu gry Hytale, twórcy udostępnili nam tylko jedną wersję językową, czyli angielski w wersji amerykańskiej. To oznacza, że na ten moment nie ma oficjalnego spolszczenia. Ale to się pewnie zmieni, bo w kolejnych miesiącach powinniśmy doczekać się kolejnych wersji językowych. W tym języka polskiego, tym bardziej, że jest spory hype na tę grę w naszym kraju. Jednak dopóki nie dostaniemy oficjalnego spolszczenia, możemy wspomóc się modami. Albo inaczej, po prostu zainstalować spolszczenie pobrane z internetu. Takie spolszczenia już się pojawiają w sieci. Link do jednego z nich zamieszczam w opisie. Poza tym uważam, że Hytale jest na tyle prostą grą, że do zrozumienia tej gry wystarczy podstawowy angielski. A przy okazji możecie poduczyć się niektórych przydatnych słówek. A jeżeli szukasz innych poradników do Hytale, to sprawdź inne materiały na naszym kanale.